Zamieniamy narzędzie turbo na załom. Musi być dwa razy kliknięte, tak?
Mhm.
Pogrubione. Ołówek. Tu nic nie zmieniamy. Tu musimy zmienić narzędzie na... Jak nasze narzędzie się nazywa?
Załam.
Numer?
dziesięć, tylko to będzie dziesięć osiemdziesiąt osiem.
dziesięć osiemdziesiąt osiem. O, tu mignął gdzieś.
I to jest wewnętrzne.
Ten?
No.
Tak, ten. Bo ten chcemy przetestować.
Ten chcemy użyć.
Idziemy tu. Tu mamy minus dwa. To musimy zrobić minus dwa. Dlatego, że te minus dwa to jest wchodzenie w głąb materiału. Nie zero, tylko minus dwa. Ok, przeliczamy. Nie rysujemy po prostu tutaj offsetu tego.
Aha, bo normalnie byśmy korzystali z offsetu, a tutaj...
Mamy tak. Normalnie byśmy korzystali z offsetu, a tu zrobiliśmy sobie minus dwa i musimy, mówimy maszynie, żeby po prostu weszła dwa milimetry w głąb materiału.
No właśnie.
Przeliczamy, OK. I robimy projekt. Tu wszystko wiadomo, nie?
Creation.
Ciach. Test zero trzy, ciach. Nadpisujemy. Pobieramy. Test zero trzy jeszcze raz, klik, klik. Grubość materiału osiem. Enter. I koniec, i start, nie?